Kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Back to School. Jest już to ostatni odcinek, więc przychodzę do Was z ostatnim odcinkiem, chociaż jeszcze dzisiaj wieczorkiem będzie kolejny odcinek, ale to będzie już taki, mogę Wam teraz zdradzić, poczekajcie kilka godzin i się pojawi ten filmik. Będzie to makijaż na rozpoczęcie roku, ale teraz w tym filmiku przedstawię Wam moje pierwsze strony zeszytów. Kilka osób mnie prosiło o taki filmik, więc stwierdziłam, że zawsze robię takie strony, więc mogę Wam przedstawić, jeśli Was to interesuje. Więc zapraszam do oglądania, wpadnijcie jeszcze tylko na moje social media, na mojego Instagram, tu jestem najbardziej aktywna. No i co? Pokażę Wam teraz te pierwsze strony. I co? Zostawcie kciuka w górę, jeśli Wam się spodoba. Napiszcie mi w komentarzu, czy Wy robicie pierwsze strony, czy nie. Zasubskrybujcie mój kanał, no i przechodzimy do oglądania. To jest mój pierwszy zeszyt, jest to zeszyt do polskiego z Interdruku, więc tak się prezentuje. Tak minimalistycznie, nie chciałam nic tutaj rysować, bo nie wiem, jak przelać wiedzę polskiego na polski, <laughs> na zeszyt. Nie wiem, co narysować. Mogłabym w sumie jakiś atrament, ale nie jestem taka zdolna, żeby rysować atrament. Ok, kolejny zeszyt jest to taki zeszyt w liście do matematyki z Interdruku i taki A4 i tak się prezentuje strona matematyka. No wiadomo, jakie tutaj jest wszystko, co mi się kojarzy z matematyką, czyli mnożenie, dzielenie, liczby, ekierka, cyrkiel, <laughs> Boże, linijka, wykres równa się plus dodawanie, ołówek, no i takie rzeczy, które mi się kojarzą z matematyką. Ten zeszyt jest to już zeszyt A5, taki żółty do geografii i tak się prezentuje. Kolejny zeszyt to jest młodszy brat tamtego dużego do polskiego. To jest zeszyt do fizyki i zeszyt do fizyki tak się prezentuje. Fizyka, zwykły napis fizyka, tutaj jakieś tam, wiecie, wzorki. Ten. Kolejny zeszyt jest to zeszyt 16-kartkowy z Interdruku, Kitty Corn z Auchan. I to jest zeszyt do informatyki, tak się prezentuje, po prostu to jest jakiś laptop i napis informatyka. Jest to taki zeszyt w konia. Jest to zeszyt do EDB i po prostu zrobiłam taki napis zwykły EDB, edukacja dla bezpieczeństwa. No i taki liściasty pomysł wzięłam z Google. Zeszyt jest to zeszyt do hiszpańskiego i hiszpański mi wszedł tak, po prostu narysowałam taką flagę Hiszpanii i napisałam język hiszpański brush penem. Kolejny zeszyt jest to zeszyt do biologii. Amazing w liście i tak się prezentuje. Narysowałam takiego zwykłego monstera i napisałam biologia. Kolejny zeszyt jest to zeszyt do angielskiego. I język angielski tak średnio mi wyszedł. Miałam narysować tego piętrowego busa, ale wyszło coś takiego.
Kolejny zeszyt jest to zeszyt taki do religii. Ogólnie moim zdaniem najprościej go zrobiłam i najbrzydziej mi wyszedł. Po prostu wkleiłam obrazek i napisałam religia. To jest taki przesłodki zeszyt do historii. Ogólnie to historia, mogę Wam na początku, zanim otworzę, to Wam powiem, o co chodzi. To jest po prostu taki jakiś gościu, człowiek, któremu z głowy wychodzą daty. Może dorysuję mu jeszcze trochę włosów, bo tak głupio to trochę wygląda. I tutaj piszę historię, już Wam więc pokazuję, żebyście się nie zastanawiali. Kolejny zeszyt jest to przesłodki zeszyt, no mój ulubiony ogólnie z okładki, zeszyt cute. <laughs> Jest to zeszyt do WOS-u. I tak to się prezentuje. Wiedza o społeczeństwie, to jest ogólnie miała być jakieś budynki w Warszawie i wiedza o społeczeństwie w OS. No i tak się to prezentuje. I ostatni zeszyt jest to zeszyt do chemii, tak bardzo ładny też, złoto-czarny, top 2000. I tak się prezentuje. Tu jest no właśnie taki szklany pojemnik, w którym się robi te właśnie takie mikstury różne i tak dalej. Pisze chemia. I z niego wychodzą bąble. No i tutaj Maja Jędrzejczyk 8A. No i tak się to prezentuje.
I tak, kochani, to już by było na tyle, więc dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Buziaczki.